Siemanko, dzisiaj jest Zabawa w Pluszaki, odcinek 23.
Na pustyni Gobi w północnych Chinach odsłonięto ponad 250 złóż skamieniałości.
Pluszaki. <coughs> Pluszaki poznają Creepera.
W regionie tym zidentyfikowano dotychczas nieznane gatunki, takie jak przodek Velociraptora.
Siema, to ja, Creeper. Pewnie pamiętacie mnie z tego odcinka. Możecie być na kanale Lolek i tutaj. Czyli Lolek Memy 5 Dydy. I tutaj, czyli na zabawę w pluszaki.
Na wystawie w Toronto można obejrzeć doskonale zachowane szczątki dinozaura opancerzonego z gatunku Zuul'Koruivastadon, żyjącego 76
Więc nie wiem, czy będzie ktoś mnie lubiał, kochał, nie wiem, co tam jeszcze.
Naprawdę, ja chcę z tobą się zaprzyjaźnić.
milionów lat temu.
Pamiętasz mnie?
No dobra, zaprzyjaźnimy się, ale tylko rękę, to nogę.
Jego skóra jest w tak dobrym stanie, że udało się pobrać z niej próbki keratyny.
Okej. Pamiętasz, że jestem królem, więc ja się klękam do ciebie. Żebyś był członkiem, żebyś nie umarł, bo te nogi mogą ci odlecieć. No.
Tymczasem w Argentynie zaprezentowano nowy gatunek dinozaura z długą, naszpikowaną kolcami szyją.
Naprawdę chcę, żeby długo żył. Bo ja już tu żyję 3 lata. Kolorowe też 3 lata, a zielony to tylko 2 lata.
Roślinożerny Baidasaurus pronuspinax używał swoich kolców do obrony.
Aha, no dobrze. Jezu! O, tak mnie nie przytulaj mocno. <clears throat> Aha, to przepraszam, to
Ale stworzył wiatr.
Badanie przeszłości Ziemi pozwala lepiej pojąć teraźniejszość i wypełnić liczne luki w naszej wiedzy o historii życia.
przepraszam, to przepraszam. Ja sobie idę, ale jesteśmy kumplami. Tak, jesteśmy kumplami, okej, pa. Pum, ale poleciał. Ja jestem Bolek.
Nazywam się Chiara Mariotti, jestem fizyczką z CERN.
Bolek, tak jak Lolek i Bolek. To fajna nazwa.
Nie da się wiedzieć za dużo.
Tak, Lolek i Bolek. Ale jestem taki po prostu zwykły.
Istnieją tysiące zagadnień, które wciąż musimy zrozumieć.
Mam jeszcze moją siostrę, więc ci pokażę.
Ale kiedy odkrywamy coś nowego, jednocześnie poszerzamy zakres tego, co nie znamy.
A, co to jest za jakieś zielone?
Jestem Creeper.
Ty jesteś brzydki, moja ośmiornica jest dobra. Jest lepsza, jest mała.
Jaka ośmiornica? Widziałem tylko tą wielką.
Paleontolodzy zapisują po kilka słów na różnych kartach historii ewolucji, korzystając z wyników badań skamielin, które są świadkami przeszłości.
No tak, widziałeś wielką. Ale pokażę mi ci moją kochaną małą siostrę, chwilę przyjdę. Okej. Ośmiorniczka. Jest. To jest ta...
Zwykle jednak skamieliny nie odmieniają naszego spojrzenia na ewolucję, bo są niekompletne.
O, sorki. To jest ta właśnie ośmiorniczka. Zostaw mnie. Nie moja kochana.
Całe strony tej historii znikają na zawsze z powierzchni Ziemi.
Bo coś jest z tym creeperem. Creeper, ty jesteś ty...
Pojedyncze skamieniałości nic nie znaczą.
Zostaw mnie!
Liczy się ich związek ze skamieniałościami innych istot i z biologią
No, musiałem ją wywalić, bo ona jest głupia.
Oho.
stworzeń żyjących obecnie.
No ośmiorniczka, no może wiem, ona ma...
Tylko w ten sposób możemy pojąć ewolucję.
No ona jest chora. No ona jest chora, ale wiesz... Bo ona lubi tylko ciebie i mnie.
Skamielina może również zawierać informacje naukowe
Ale jej nie słuchaj.
Okej, też się zaprzyjaźnię z tobą.
przydatne dla ekologii lub medycyny.
Okej. <laughs> Patrz, o, mogę nawet na głowę.
Ale ja nie chcę takiej ośmiornic. Ja to chcę.
W Maroko odkryto 6 nowych gatunków pterozaurów.
Dobra, smykam, jalla. No nara.
66 milionów lat temu u schyłku ery dinozaurów te
Chodź mi.
Nie weszło, nie weszło.
latające gady były bardziej zróżnicowane niż dotychczas sądzono.
O, dobra. Okej. Oczywiście my to wiemy.
Tak, tak, my to wiemy, no to nara. No nara.
W Polsce wystawiono skamieliny gatunku Lisowicia boyari.
Jestem Louie, Louie, Louie. Stara muzyka od 2022.
Prehistoryczny gad O rozmiarach słonia, bardziej przypominający ssaka niż dinozaura,
No, a 2022 było fajne.
Tak, ja jestem właśnie z roku 2022.
żył 205 milionów lat temu.
Jestem.
A nagrywasz na YouTube?
Tak, mam Lolek, ten, sorry.
Badania pokazały, że w okresie zwanym Triasem nie tylko dinozaury
Louis
No widzisz?
osiągały
Memy
O.
olbrzymie rozmiary.
7DD.
A czemu to chyba usuwane są liście? To robi piękny film.
Ujawniły 4 guzki na kościach.
Okej, musieliśmy pauzę zrobić na chwilkę.
To najstarszy przypadek gruźlicy na
Mhm.
Bo się załatwialiśmy.
świecie.
My razem tylko z Louis.
Zwierzę przypominało krzyżówkę krokodyla z jaszczurką.
Tak. Razem z Louis. Okej, lecę.
No widzisz, tak tu mamy datę, tutaj jak na tym komputerze.
No nara, nara, nara. Okej, jesteśmy.
Wykształcił się z małp, które zaczęły chodzić w pozycji wyprostowanej, a
Musieliśmy pauzę kochaną zrobić. Jestem
A jak film.
które później z biegiem czasu stawały się
ośmiornica, gdzie jest moja ośmiorniczka? No ty dziwny zielony.
28 lipiec tego roku.
Obecnie to człowieka nie przebiegała liniowo, bardziej przypominała bujny krzew.
Ośmiorniczka była chyba z Bolkiem. A Bolkiem, dobra, to dobra, dzięki mordo, nara.
Jeszcze 30 tysięcy lat temu na Ziemi żyło kilka gatunków istot ludzkich, nieznacznie różniących się od siebie.
No nara, okej. O, zostaw! Chwila, czy ty jesteś zielony?
Tak.
Sekwencjonowanie genomu współczesnego człowieka ujawnia pozostałości po krzyżowaniu się gatunków, które już nie istnieją.
Ja też! Chodź, nie zostaw mnie! No chodź!
Innymi słowy, współczesną różnorodność w Homo sapiens sapiens
O, no nareszcie.
Jaki jesteś piękny.
zawdzięczamy wielu gatunkom, które wykształciły się kilkadziesiąt tysięcy lat temu.
No, jesteś zielona, tylko że jasna.
Ty trochę mocno.
Co ty robisz?
Constitué la diversité des populations qui ont survécu aujourd'hui au sein de l'espèce Homo sapiens
Weź.
No co?
sapiens.
Ja nie lubię już nikogo.
Jak nikogo, przecież jest tyle tych ludzi!
No weź.
W Etiopii, w regionie Afar, odkryto czaszkę człowieka żyjącego 4 miliony lat temu.
No dobra, dobra, dobra.
Weź się!
Fascynujący gatunek Australopithecus anamensis posiadał cechy ludzkie i małpie.
Garść! Boże, co to jest? Au! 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 Weź się ogarnij!
Skamieniała czaszka nie tylko odzwierciedlała twarz, ale również
<laughs> Szczur wywalony.
Tup, tup, tup!
dostarczyła informacji o sposobie odżywiania i rozmiarach mózgu tego stworzenia.
Tup, tup, tup! Siema, jestem kura. Właśnie jestem z bóla. O!
Bezpośrednim potomkiem tego
Ty jesteś z roku
A nie, tutaj pan najpierw,
gatunku była słynna Lucy.
2022? Tak, tak. A kto z roku 2023?
No, z 2024 to ja tylko.
Odtwarzając włócznie sprzed 300 tysięcy lat, badacze odkryli, że Neandertalczycy potrafili zabijać swoje ofiary z odległości nawet 20 metrów, dwukrotnie większej
Chyba to tylko ty jesteś z roku 2024. Chyba tylko ty jedynie. A kura to taka, no, która piszczy, to wiesz jaka?
No wiem, która kura, no.
niż dotychczas sądzono.
No to ona jest 2023.
O.
No to po jednym, po jednym.
Przodkowie ludzi posiadali skuteczną i precyzyjną broń
Tak, lecę, piu.
O, ja mam drzewo Dąbrobi.
łowiecką.
Pokażę ci, które to jest drzewo. Chodź, drzewko.
Badania ścian hiszpańskiej jaskini La Pasiega odmieniły nasze pojmowanie historii ludzkości.
No, bo miałam kiedyś małpiszona drugiego, ale on jest takim dzbanem, że się nie da z nim żyć.
Te malowidła mają prawie 65 tysięcy lat.
A drzewko to jest taki ładny i śliczny.
Stworzono je 20 tysięcy lat przed pojawieniem się Homo sapiens w Europie.
My już jesteśmy rok razem. Nie, my już jesteśmy 2 lata razem, czaisz?
Ich autorami byli Neandertalczycy, niesłusznie uznawani za
No czaję bazę.
Dobra, idziemy, ale też jest spoko, możemy być przyjaciółmi.
prymitywnych.
Ale nie lub tego małpiszona drugiego, bo on jest taki głupi dzban.
Pierwsi ludzie zostawili po sobie ślady w postaci skamielin, narzędzi i siedlisk.
Nara.
Ale najwięcej archeologicznych wskazówek pozostawił gatunek Homo sapiens.
No, okej. O nie.
Siema, siema. No siema.
Nauka wciąż odkrywa jego dziedzictwo.
O, ta kurka, pamiętam cię, no przecież tamta chyba kura albo ktoś inny mówił, że ta kura piszcząca to jest z roku 2023, 2024.
W RPA badacze odkryli zaginione miasto Khema.
Tak, to się zgadza. O!
U szczytu świetności od XV do XIX wieku na powierzchni 20 km2 mieszkało tu ponad 10 tysięcy ludzi.
<laughs> Dobra, pa. Siema. Widzę, że się zmieniam, ale chwila. Jutro jest chyba Wielkanoc, a ty jesteś z Halloween. Jestem też z roku 2023.
Po wielu latach badań włoscy inżynierowie specjalizujący się w sejsmologii odkryli, jakim cudem wieża w Pizie przetrwała tak wiele trzęsień ziemi.
O! No to nieźle, dużo ludzi jest 2023. A tak to z innych to 2022.
Okej, to pa.
Pa. No to kto jeszcze?
Dzięki unikalnemu połączeniu miękkiego podłoża, grubych marmurowych ścian oraz jej wymiarów, wieża o wysokości
Siema, jestem Nikodem z roku 2022.
Wow, co to był za dziwny, głupi Nikodem?
57 metrów, nachylona pod kątem 5 stopni, wytrzymuje przesunięcia gruntu od roku
Ja jestem Gwiazdka z roku 2023.
O, a ja z roku 2024.
1280.
Czyli jesteś tylko ty jedyny z roku 2024?
Firma Google we współpracy z British Museum oraz Narodowym Instytutem Antropologii i
Na razie tak.
Tylko na razie.
Historii Meksyku dokonuje cyfryzacji miasta Palmyry,
A może później będzie jeszcze jakieś inne członki będą.
No ja jeszcze nie wiem, jestem dopiero początkującym w tym Pluszakowic, więc na razie znam tylko Lolka.
zamieszkałego niegdyś przez ludzi. Celem projektu jest udostępnienie tutejszych dzieł sztuki użytkownikom internetu.
Kogo jeszcze znam? Tą kurę piszczącą i świętego Mikołajka.
W RPA, 50 km od Johannesburga, aplikacja
Właśnie, gdzie jest święty Mikołajek? Nie był na szorcie!
A, święty Mikołaj jest chory.
Dinaledi pozwala zwiedzającym na wirtualną
A, jest chory.
No, on przyjdzie na inny odcinek.
eksplorację nietrwałych i prawie niedostępnych jaskiń kolebki ludzkości.
Może przyjdzie na inny odcinek, który wiesz, którym będzie ta przygoda, który znów będą mnie świętowali, bo
Niestety ludzkość zostawia po sobie nie tylko jaskinie i monumenty.
inni Pluszakowice mówili, że jeszcze raz mnie poświęcą, czyli jeszcze mnie zaproszą do ich Pluszakowic, bo oni chyba myślą...
Dziedzictwem Homo sapiens są także oceany wypełnione plastikiem, pikująca bioróżnorodność i klimat zmieniający się z niespotykaną w historii Ziemi szybkością.
Tak, na razie myślimy dzisiaj cię dodać. Bo jesteś creeperem, a w prawdziwym Minecrafcie, jak jesteś na survivalu, to podchodzisz i wybucha. A jak jesteś na game mode, czyli no wiesz, tam nie ma serc, to tego widzisz
Przez ostatnie 40 lat straciliśmy niemal 2/3 gatunków i podgatunków
Słyszysz?
i nie wybucha.
flory i fauny.
Tak.
Okej.
Instytutów Polarnych.
Patrz, zmienia
Zajmuje się
40 lat.
się w kulę i pa!
zmianami klimatu i zanieczyszczeniem stref podbiegunowych.
Okej, poleciano. Siema, jestem Chmura.
Cała planeta się ociepla.
Jestem też z roku 2023.
Oceany, atmosfera, pokrywy lodowcowe.
Dużo ludzi z 2023.
Ale jeszcze niektórzy są z
Analiza
To jest
2022,
rdzeni lodowców słojów drzewnych
Daria, Daria.
Niektórzy są 2023, 1, 4, a reszta 2023, 2024, a niektórzy są 2022.
i morskich osadów delty pokazuje, że w ciągu ostatnich 100 lat, a zwłaszcza w ciągu ostatnich 50 lat, nastąpił gwałtowny wzrost temperatury.
A czy ktoś był z 2021?
Skutki globalnego ocieplenia dotykają wszystkie oceany i kraje na świecie.
Tak, był ktoś. Chyba tamten, no za chwilę zobaczymy.
Ale szczególnie mocno odczuwa je archipelag Svalbard.
Okej, nara, puu!
Okej. Siema, ja jestem Nikosz.
Kim Holmen zajmuje się badaniem tych 30 wysp położonych na Oceanie Arktycznym w połowie drogi między
Z jakiego jesteś roku?
2020.
Norwegią i biegunem północnym.
Uuu, to już jesteś bardzo stary. Ty chyba już jesteś 5 albo 6 lat.
Tak, jest już.
Klimat ociepla Tu szybciej niż gdziekolwiek indziej na świecie.
Tak, a mój brat jest z roku 2022, to jest 2 lata, już jest chyba 4, 5, 6.
W Longyearbyen, najbardziej wysuniętym na północ miasteczku archipelagu, 2000 Norwegów żyje na pierwszej linii frontu
Jest mi tak zimno.
Zimno ci?
zmian klimatu.
Tak, bardzo zimno.
Okej. Czy jeszcze ktoś tu będzie?
Wieczna zmarzlina zanika.
Minionek! Minionek, jestem Minionek plecak.
Domy pękają na skutek przemieszczania się gruntu, a temperatura się zmienia.
A ty też nagrywasz? Tak, ale bardzo rzadko. Bardzo rzadko. A jak masz na imię? Minionek, ale na takim innym czymś to Minionek plecak.
W ciągu ostatnich 30 lat średnia temperatura okresu zimowego wzrosła o niemal 10 stopni Celsjusza.
Ile masz filmów? 9. O, to trochę słabo. No ale dzisiaj chyba zrobię odcinek, co będzie na tym moim kanale.
Współczesne zimy wyglądają tu zupełnie inaczej niż w przeszłości.
I może dzisiaj trochę filmów wleci, tak nie wiem, tak z 15? 15 to razem 5 filmów może. No, to będzie idealna okazja na moim kanale 15 filmów.
Według raportu Rady Arktycznej w ciągu sekundy wokół bieguna północnego topnieje aż 14 tysięcy ton lodu.
Albo wlecą 3, albo 2, albo 1 tylko właśnie. Mhm. No tak, okej, ja już lecę.
To samo badanie wykazało, że od 2006 roku poziom morza podnosi się o 4 mm rocznie.
A chwila, chwila, panie Minion. Którego jesteś roku? 2023 ja jestem, czyli jestem tylko rok. Aha, tylko rok.
Do roku 2050 ta pozornie niewielka różnica zakłóci życie niemal 300 milionów osób, głównie z Chin, Bangladeszu oraz Indii.
A jestem 2024, to fajnie, no ty jesteś creeper. Ale szkoda, że nie masz rąk. A ciekawe, jakby twórcy Minecrafta by zrobili creeperowi
Klimat zawsze zmieniał się w odpowiedzi na różne czynniki.
ten, ręce, nie? No to by byłoby ciekawe, jak to by wyglądało. Może wbije się w Google, nie? Może tak by dobro lecę na raz. No nara.
Aktywność Słońca, ruch obrotowy Ziemi czy pozycję kontynentów.
Czy ktoś jeszcze? Może jeszcze ktoś tu będzie. Już my idziemy jako Hagi Wagi, ale jeszcze jeden idzie. No cześć!
Istnieje wiele przyczyn naturalnych,
No cześć! Co ty robisz? No cześć! Może chcesz?
ale bardzo trudno wytłumaczyć gwałtowny wzrost temperatury w ciągu ostatnich 50 lat, bez uwzględniania ocieplenia wywołanego działalnością człowieka.
Ty też w łeb. Nie, <laughs> Jak jesteś bambik, naprawdę. Najgorszy. Co mogło powstać? No naprawdę.
Różnica polega na tym, że zmiany klimatu wywołane intensywnym zagospodarowaniem lądów i zagęszczaniem się ludzkich siedlisk zachodzą znacznie szybciej od wszystkich dawnych zmian klimatu udokumentowanych przez paleontologów.
Uważaj, bo on się zamienił, wiesz, w takiego dziwnego potwora i on jest w złych czasach. A kiedyś był normalny? Tak, ale coś tak mu tam szajmuje. Nikodem, ty mój brat, ty mój synu.
Nie jesteśmy w stanie określić, czy flora i fauna zdołają się dostosować do tempa tych zmian.
Chwila. Co? Poczekaj, poczekaj. No. Powiedziałeś Nikodem synu, to dobrze widzisz.
Wiemy jednak, że gwałtowne zmiany środowiska są szczególnie dotkliwe dla najbardziej złożonych organizmów, czyli ludzi, dużych ssaków, ptaków i wielu innych zwierząt.
Tak? Ale tak mi się tak źle powiedziałem. Dobrze powiedziałeś, co? Jak to... Dobrze pomyśl. Myśl, myśl, poczekaj. Nie jestem się nie myśl. Pan cię...
Naszej planecie zagraża jednak nie tylko topnienie lodów.
O.
Według Amerykańskiego Towarzystwa Meteorologicznego na skutek słabnięcia Golfsztromu jego pacyficzny odpowiednik Kuroshio ogrzewa wody wokół Japonii w niespotykanym tempie.
Okej. Ale kto to zrobił? A, to ty. <laughs>
Do tego stopnia, że tamtejsi rybacy odkrywają nowe ryby hybrydowe.
Nie, okej. Czy ktoś jeszcze mnie tu odwiedzi?
Stworzenia te przypominają rozdymki, pyszne, lecz potencjalnie zabójcze ryby.
Jako Hagiwagie. O, to wy, moi przyjaciele.
Japoński rząd zakazał sprzedaży tych gatunków, aby ograniczyć ryzyko pomorów.
Tak.
Zakaz ten wpływa katastrofalnie na miasta portowe utrzymujące się od wieków z rybołówstwa.
Czy ktoś jeszcze mnie odwiedzi? Nie wiem. No halo, może mnie jeszcze ktoś odwiedzić?
My na razie tylko my. Ja z roku 2023, a ty, George?
Po drugiej stronie planety, u wybrzeży Ameryki Północnej, Morze Sargassowe było dotychczas domem licznych gatunków, w tym żółwi morskich.
Ja jestem z roku 2020.
Niestety, obecnie tutejsze życie oceaniczne jest
Okej.
No to pa.
niszczone przez tony plastikowych odpadów.
Pa.
Okej. Czy ktoś jeszcze może mnie odwiedzić?
Jako krasnal, ja cię odwiedzę. Pff. Ha, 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 ha.
Misja Greenpeace ukazuje skalę zanieczyszczenia Morza Sargassowego.
<laughs> Widzowie, chyba to już wszyscy.
W ciągu zaledwie 10 minut w sieciach tego zespołu znalazły się 153 mikrocząsteczki i 18 dużych kawałków plastiku.
A może zobaczymy, kto jeszcze mnie nie odwiedził. Jeszcze mnie nie odwiedzili tylu. No ta to już była, ale tych jeszcze mnie nie odwiedziło. No to kończę, po!
Badacze twierdzą, że jeśli